Mamy tutaj Tomasza Kakrowskiego z branży operatorów żurawi. I przechodzimy do tej strony sali, potem tutaj Amazon.
Dobry wieczór. Ja na co dzień pracuję w Austrii. Tam jest coś takiego jak układy zbiorowe i tutaj, jak pani mówiła, agencje pracy. Tam to jest uregulowane. I teraz pytanie. Czy nie można by było ruszyć ustawy o przetargach i wpisać tam obowiązek posiadania układu zbiorowego? Czyli ten, kto chce wygrać przetarg, powinien mieć układ zbiorowy u siebie i wszyscy pod nim, podwykonawcy także. Takie rozwiązanie działa w Szwecji. Nazywa się to odpowiedzialność łańcuchowa. Czy można to ruszyć w Polsce? Z jednej strony rozmawiałem już z Piotrkiem Krzyżaniakiem na ten temat. Ustawa mogłaby powstać. Ja jestem nawet w stanie zapłacić za projekt, bo żeśmy ustalili, około 5 tysięcy to kosztuje. Tylko pytanie, czy dacie radę to przepchnąć i czy to jest możliwe w Polsce? Jeżeli chodzi o agencję pracy, tu tak samo można by było porównać Austrię do Polski i spróbować wprowadzić przepisy, które właśnie regulują działanie takich agencji. W mojej branży, czyli operatorzy żurawi wieżowych, są pośrednicy tak zwani. Mamy właściciela żurawia, pośrednika i dopiero operatora. Taki pośrednik to nawet nie jest agencja pracy, tylko jakiś twór, który czerpie pieniądze z pracy ludzi. To też powinno być jakby uregulowane. I w Austrii, jeżeli mój pośrednik, w cudzysłowie to powiem, zatrudnia operatorów żurawi wieżowych, cieśli i wszystkich innych, to jest właśnie agencją pracy. O to chciałem zapytać. Bardzo dziękuję za uwagę i wszystkim jakby za odwagę.